Spotykamy się dzisiaj w naszej kaliskiej katedrze na mszy świętej za zmarłego dwudziestego trzeciego września we Wrocławiu biskupa kaliskiego seniora Edwarda Janiaka. Pragnę powitać na naszej wspólnej modlitwie księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, metropolitę poznańskiego, który będzie przewodniczył naszej Eucharystii. Modlą się z nami dzisiaj także księża biskupi, kapłani, osoby życia konsekrowanego i wierni świeccy z naszej diecezji, której przez osiem lat przewodził zmarły biskup Edward. W nasze wołanie do Boga za zmarłego włączają się także najbliżsi biskupa Edwarda, których chcemy dzisiaj zapewnić o naszej bliskości i modlitwie. Spotykamy się dzisiaj na modlitwie w duchu wiary w Jezusa Chrystusa, naszego Pana, prawdziwego Boga i człowieka, który przez swój krzyż i zmartwychwstanie objawił swoje panowanie nad śmiercią i otwarł przed nami niebo. Ufając w nieskończone Boże miłosierdzie, pragniemy prosić dla świętej pamięci biskupa Edwarda o dar życia wiecznego. W szczególny sposób w nasze wołanie chcemy zaprosić dzisiaj świętego Józefa, który jest nam w Kaliszu bardzo bliski, aby przyczyniał się przed majestatem dobrego Boga za naszym zmarłym.
Przeprośmy Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił go o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu został odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy kapłani, osoby życia konsekrowanego, droga rodzino, krewni, przyjaciele, znajomi, czcigodni, wierni świeccy. Spotykamy się dzisiaj w kaliskiej katedrze, by modlić się za spokój duszy księdza biskupa Edwarda Janiaka, który urodził się dnia czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Malczycach w województwie dolnośląskim. Ukończył Technikum Przemysłu Drzewnego w Sobieszewie, uzyskując w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku świadectwo dojrzałości. Zanim wstąpił do seminarium duchownego, przez dwa lata studiował na Wydziale Technologii Drewna w Wyższej Szkole Rolniczej w Poznaniu.
W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do siedemdziesiąt dziewięć odbył studia filozoficzno-teologiczne na Papieskim Wydziale Teologicznym we Wrocławiu, a jednocześnie zdobywał formację kapłańską w Metropolitalnym Wyższym Seminarium Duchownym we Wrocławiu. Święceń prezbiteratu udzielił mu ówczesny biskup pomocniczy Wincenty Urban dnia dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Dalsze studia odbył również na Papieskim Wydziale Teologicznym, gdzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim uzyskał licencjat z teologii moralnej, zaś w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do osiemdziesiąt sześć kontynuował studia w tym zakresie na Papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu na Angelicum, które ukończył doktoratem. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt trzy pracował jako wikariusz parafii Świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Oleśnicy. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego do osiemdziesiątego siódmego był proboszczem Polskiej Misji Katolickiej w Dortmundzie. Po powrocie do kraju pracował w archiwum archidiecezjalnym, będąc też sekretarzem kardynała Henryka Gulbinowicza. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego pełnił funkcję wicedyrektora referatu do spraw dobroczynności w Kurii Metropolitalnej, a w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć dyrektora nowo powstałego Caritasu Archidiecezji Wrocławskiej. Wszedł w skład Rady Kapłańskiej, Kolegium Konsultorów, Komisji Rewizyjnej dla Instytucji Kościelnych Archidiecezji, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim otrzymał godność kapelana honorowego Jego Świątobliwości. W osiemdziesiątym siódmym został mianowany adiunktem w Katedrze Teologii Moralnej Ogólnej Papieskiego Wydziału Teologicznego i wykładowcą Metropolitalnego Wyższego Seminarium Duchownego we Wrocławiu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa pełnił funkcję dyrektora administracyjnego Papieskiego Wydziału Teologicznego i Metropolitalnego Wyższego Seminarium Duchownego.
Dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku święty Jan Paweł drugi mianował go biskupem pomocniczym archidiecezji wrocławskiej. Święcenia biskupie otrzymał trzydziestego listopada dziewięćdziesiątego szóstego roku w archikatedrze świętego Jana Chrzciciela, a jako dewizę biskupią przyjął słowa oportet servire, to znaczy trzeba, abym służył. W archidiecezji wrocławskiej sprawował funkcję wikariusza generalnego. Został też kierownikiem sekretariatu czterdziestego szóstego Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego we Wrocławiu. Pełnił też funkcję prepozyta Kapituły Metropolitalnej Wrocławskiej. Dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego papież Benedykt szesnasty mianował go biskupem diecezjalnym diecezji kaliskiej. Ingres do katedry świętego Mikołaja biskupa odbył się dwunastego września dwa tysiące dwunastego. W ramach Konferencji Episkopatu Polski objął funkcję przewodniczącego Rady do Spraw Migracji, Turystyki i Pielgrzymek. Został też delegatem do spraw imigracji, delegatem do spraw duszpasterstwa pracowników leśnictwa, gospodarki wodnej i ochrony środowiska, a także asystentem kościelnym Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Wszedł również w skład Komisji do Spraw Polonii i Polaków za granicą, a siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku papież Benedykt szesnasty mianował go członkiem Papieskiej Rady do Spraw Duszpasterstwa Migrantów i Podróżujących. Został też członkiem Międzynarodowej Komisji Katolickiej do Spraw Migracji. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku Nuncjatura Apostolska w Polsce poinformowała, że papież Franciszek przyjął rezygnację biskupa Janiaka. Biskup senior zmarł we wrocławskim szpitalu dnia dwudziestego trzeciego września w godzinach południowych w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. I tyle o życiu księdza biskupa. Natomiast drugą kwestią jest śmierć człowieka. Dzisiaj, gdy przy ołtarzu pańskim modlimy się w intencji zmarłego biskupa Edwarda, rozważamy finał tego doczesnego życia, które zmierzało ku temu samemu końcowi, co życie każdego z nas. W takim momencie przychodzą na myśl słowa z księgi Koheleta.
Pomnij na Stwórcę swego w dniach swojej młodości, zanim jeszcze nadejdą dni niedoli i przyjdą lata, o których powiesz, nie mam w nich upodobania. Zanim zaćmi się słońce i światło, i księżyc i gwiazdy, i chmury powrócą po deszczu, w czasie, gdy trząść się będą stróże domu i uginać się będą silni mężowie, i będą ustawały kobiety mielące, bo ich ubędzie, i zaćmią się patrzące w okna, i zamkną się drzwi na ulicę, podczas gdy łoskot młyna przycichnie i podniesie się głos ptaka, i wszystkie śpiewy przymilkną. Odczuwać się będzie lęk przed wyżyną i strach na drodze. I drzewo migdałowe zakwitnie i ociężałą stanie się szarańcza i pękać będą kapary, bo zdążać będzie człowiek do swojego wiecznego domu i kręcić się już będą po ulicy płaczki. Zanim się przerwie srebrny sznur i stłucze się czara złota, i dzban się rozbije u źródła, i w studnię kołowrót złamany wpadnie, i wróci się proch do ziemi, tak jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. To jest fragment Księgi Koheleta z dwunastego rozdziału. Święty Hieronim interpretuje ten tekst w sensie alegorycznym. I tak stróże to są ramiona człowieka. Silni mężowie to ludzkie nogi. Mielące kobiety to zęby, których ubywa, a wypatrujące w oknach to oczy. Drzwi na ulicę to uszy. Łoskot młyna to bicie serca. Drzewo migdałowe to białe włosy, szarańcza to żmudna wędrówka. Kapary to życie płciowe, które ustaje. Rozbijający się dzban u źródła to symbol śmierci, a wreszcie kołowrót wpadający do studni to zniszczenie naszego ciała. Jeśli do śmierci cielesnej przywiązujemy tak wielkie znaczenie, to przede wszystkim dlatego, że od sposobu naszego życia na tym świecie zależeć będzie nasza szczęśliwa lub nieszczęśliwa nieśmiertelność. Z chwilą śmierci zmarły niczego już nie może zmienić ani naprawić. Dlatego Sokrates, mędrzec grecki z piątego wieku przed Chrystusem, powiada: całe nasze życie powinno być myśleniem o śmierci i zaprawą do spotkania z nią.
Podobnie patrzył później Blaise Pascal, francuski myśliciel z siedemnastego wieku, który napisał: nie ma dla człowieka nic ważniejszego jak jego przeznaczenie. Nic nie jest bardziej niepokojące od wieczności, która go wszakże oczekuje. A jednak człowiek pozostaje wobec niej obojętnym. Natomiast wobec innych rzeczy zachowuje się zupełnie inaczej. Boi się, ufa, zabiega, informuje się. I właśnie tenże człowiek, który spędza wiele dni i nocy w zagniewaniu i desperacji z powodu niepowodzenia w, kary- w karierze, zdąża bezmyślnie ku śmierci, która jest stawką o wszystko. Tak więc śmierć każdego człowieka to smutna konieczność, ale którą lepiej rozumie tylko ten, który się o nią otarł. Ale to nie jest ostateczny koniec. To raczej okazja do tego, by nasze życie duchowe coraz bardziej dojrzewało. I o tym właśnie procesie dojrzewania tak pisał święty Ambroży w dziele o błogosławieństwie śmierci. Tak więc śmierć jest przejściem, które obowiązuje wszystkich. Trzeba, aby ustawicznie przechodził ze skazitelności do nieskazitelności, ze śmiertelności do nieśmiertelności, z niespokojności do spoczynku. Niech zatem nie przeraża cię imię śmierci, ale raduję dobrodziejstwa szczęśliwego przejścia. Czym bowiem jest śmierć, jeśli nie pogrzebaniem wad i wskrzeszeniem cnót? Pan przyjął na siebie śmierć, aby ustał grzech. By jednak na skutek śmierci natura nie uległa unicestwieniu, udzielił daru zmartwychwstania. A więc bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Jest też i potrzeba poruszenia trzeciej kwestii, to znaczy śmierci Jezusa, Boga Człowieka. Było około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozerwała się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha.
Tak więc w momencie śmierci Jezusa zapadły ciemności. Święty Augustyn powie, że w tym momencie świat stworzony wcześniej aniżeli człowiek rozpoznał tajemnicę Chrystusa i pogrążył się w ciemnościach, ponieważ człowiek odrzucił swego Zbawiciela. Ale Jezus, prawdziwa światłość świata, zgasła tylko na trzy dni, po których ponownie wrócił, aby rozbłysnąć w zmartwychwstałym ciele. Miłość kazała powrócić światłości po trzech dniach, aby dalej oświecać tych, którzy jej na to zezwolą. W momencie śmierci Zbawiciela nastały ciemności, ponieważ wtedy, gdy krzyżuje się Jezusa, w ludzkim sercu pojawia się jakaś duchowa ciemność. Gdy odrzuca się ład Boży, wtedy niejako automatycznie propaguje się sposoby postępowania i teorie, które uczą lekceważenia ludzkiego życia, samego człowieka, wspólnoty rodzinnej, a przede wszystkim Boga. Gdy skazuje się Jezusa i Jego Ewangelię na śmierć, wtedy gaśnie światło prawdy. W czasie konania Jezusa zasłona przybytku rozdarła się przez środek. To wydarzenie kryje w sobie głęboką symbolikę. Najświętsze miejsce świątyni, czyli niebo, które od grzechu pierworodnych rodzic, pierwszych rodziców stało się niedostępne dla ludzi, stało się dostępne dla człowieka dzięki śmierci Jezusa. List do Hebrajczyków mówi: mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Chrystusa. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Na koniec zmarły biskup Edward nie podlega już ludzkiemu osądowi. Wprawdzie sprawa zaniedbań rzuciła cień na jego życie, ale przecież nie przekreśliła ona tego dobra, jakie wniósł on w życie archidiecezji wrocławskiej i diecezji kaliskiej. Nie znamy jego najgłębszych motywacji ani tajemnic jego sumienia.
Podlega ono już tylko Trybunałowi Miłosiernego Boga. I niezależnie od tego, jak ciężkie bywają próby i jak bolesne jest dręczące nas cierpienie, my nigdy nie wypadniemy z rąk Boga, z tych rąk, które nas stworzyły, które podtrzymują nas i towarzyszą nam na drodze naszego życia, gdyż kieruje nimi nieskończona i wierna miłość Boga. Amen.